Witam wszystkich bardzo gorąco w szóstym odcinku w grze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Będziemy sobie teraz do Lizzie Baru. Tutaj mamy do wykonania misję główną. E, oprócz tego, zobaczcie, mamy takie arte-, artefakty i to nie jest raczej wina karty graficznej, tylko jest jakiś błąd w grze. Bo sobie sprawdziłem w innych grach i tam wszystko gra, wszystko działa normalnie, tylko tutaj jest ten błąd i on się zdarza też w innych miejscach, nie tylko tutaj. E, I one są dosyć powtarzalne, że tak powiem, że zawsze przy, przy każdym wczytaniu gry one są dokładnie w tym samym miejscu, te arte-, artefakty. Teraz wejdziemy do tego Lizzie z baru.
O, zapraszamy.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Dobra, sobie tu przeczytajmy może. Z nimi nie porozmawiam, widzę.
Nie, nie, wszystko ze mną dobrze.
O, teraz można przeczytać. Ja sobie je zawsze czytam, ale wy nie musicie oczywiście. Już to przeczytałem wcześniej, więc idziemy teraz, e, do środka do baru. Tak wygląda ten bar, a właściwie bardziej salon usługowy, mówiąc nieco eufemistycznie.
Jeszcze raz coś spieprzysz.
Kurwa, kiedy ja ostatnio coś spieprzyłem?
Naprawdę? Mam ci przypomnieć?
No bawią się, bawią się. Dobra, musimy podejść, widzę, do baru. Tutaj raczej z nikim innym nie rozmawiamy. No, kolejna dżadga. No, sobie swoją wersję przeczytałem. Teraz tu mamy, zobaczcie, mamy tutaj Judy i Evelyn. No, musimy tutaj porozmawiać, widzę, z Mateo.
Hej.
Co dla ciebie?
Szukam Evelyn.
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Po prostu odpowiedz na pytanie.
Sprawiasz wrażenie spiętego. Może pójdziesz odprężyć się w kabinie. Zabawisz się, wrócisz w lepszym nastroju i może zamówisz coś do picia.
W porządku, Mateo. Czekałam na niego. Evelyn Parker. Gdy tylko wszedłeś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Senson? Hm. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam?
Właściwie, dlaczego spotykamy się akurat tutaj? Jakby to powiedzieć, nie pasujesz do tego miejsca.
Mhm.
Potraktuję to jako komplement. A teraz chodź ze mną. Porozmawiamy o interesach.
Zatem chodźmy.
Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
No to mów, w czym taka dziewczynka jak ja może pomóc takiemu Po prostu powiedz mi prawdę.
Wszystko jest w porządku.
Coś tradycyjnego. Ostrze.
Ja może tak, żeby kątem oka było widać tutaj ten hologram.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalny, skuteczny i godny zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Przecież oboje wiemy, że masz gdzieś opinię Dexa. Więc jakie to ma znaczenie?
Krępują cię moje komplementy?
Myślę, że te pochlebstwa są poniżej twojego poziomu. Mylę się?
A może Dex jest fikserem poniżej twojego poziomu? Od dawna się znacie?
Pracuję z nim od niedawna.
Słyszałam o dwóch typach fikserów. Jedni mają stałe ekipy, na długich kontraktach i krótkich smyczach. Tacy fikserzy cenią lojalność i przewidywalność. Ale Dex musi należeć do drugiego typu.
A co chcesz przez to powiedzieć?
To łowcy. Wierzą tylko w jedno. Swoją intuicję. Stawiają na tych, w których widzą potencjał. Jeśli jednak zdarzy im się popełnić błąd, to jest to ostatni błąd w ich życiu. Dlatego mam nadzieję, że Dex się nie pomylił.
Ech, pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki, co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłeś tam kiedyś?
Korporacyjne hotele tej klasy są zdecydowanie poza moim zasięgiem.
Architekt wnętrz wspiął się na wyżyny swojej sztuki. Przekonasz się.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz?
Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
O, dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
No zaraz. To Netwatch miesza się w takie sprawy?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty. Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie go w takim razie trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sam zobaczysz. Skończyliśmy plotkować o Arasakach?
Co jeszcze wiemy o Yorinobu?
Całkiem sporo. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, co pewnie wcale nie było jego pomysłem. Saburo szykował go na swojego następcę. No ale Yorinobu na wiele lat odciął się od korporacji. W końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Ale to tylko jedna z jego twarzy, bo jest i druga. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Może po prostu zależy mu na władzy. Jakim wszystkim.
Próbowałeś sobie wyobrazić, jak wygląda życie syna cesarza? Masz wszystko, ale tak naprawdę jesteś nikim. Przynajmniej dopóki pada na ciebie cień Saburo Arasaki. Szczerze mówiąc, ja mu współczuję. Rozumiem ten rodzaj słabości.
I zamierzasz ją wykorzystać. Jeszcze jedna rzecz. Jakie informacje znajdują się na reliku?
To całkowicie nieistotne.
Mówimy o danych, które Yorinobu po kryjomu wynosi z Arasaki i chce przekazać Netwatchowi. To musi być istotne.
Posłuchaj, Vi. Interesuje mnie relik. Ciebie interesują pieniądze. Po prostu wykonaj zadanie, a ja przeleję na wasze konta okrągłą sumę.
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź. Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach?
Lalka, nie płacz.
Takie nagrania pozwalają analizować szczegóły nieosiągalne dla ludzkiej percepcji, nawet wspomaganej.
To jesteś panną, co przed losem nie klęka. <laughs> Pewnie. Widzimy się.
A tego właśnie potrzebujesz.
Co jest na tym nagraniu?
Wnętrze apartamentu Yorinobu. Relik będziesz musiał zlokalizować sam. Mam nadzieję, że udało mi się zarejestrować każdy detal.
Zaraz, to ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Przyczep nagrywający. Masz z tym jakiś problem?
Nie. To żaden problem. Mm, no to zobaczmy ten Braindance.
Pomoże nam w tym Judy. Jest z Moksów. Znamy się od lat. Vi, jedna ważna sprawa. Ufam Judy jak mało komu. Już nieraz korzystałam z jej pomocy. Ale nie zapominaj, że nie należy do twojej ekipy. Uważaj, co mówisz i jak się zachowujesz. Okej?
Spokojnie. Potrafię się zachowywać w towarzystwie i w interesach.
Tak, oczywiście, kochane.
No i mamy Judy.
<clears throat>
No, jesteście.
To jest Vi. Przyszedł po nagranie. A to Judy. Lepszej montażystki braindance'ów nie znam.
Dobra, dobra, bo się zaraz pożygam od tej słodyczy.
Wzmacniacze sygnałów sensorycznych, monitory fal emocjonalnych. O, niezły sprzęt, najwyższa półka.
Większość jest podrasowana, to prawda. Firmowe są tylko obudowy.
Sama wszystko modujesz?
Jeszcze pytasz?
Ale translator mimiki z Fujutsuki? Podobno ta ich seria miała spieprzone matryce.
Miała, ale matrycę wymienić łatwo, a tylko w ten model dało się wpiąć dodatkowy soft skanujący.
<clears throat>
Wiem, wiem. Skompilowałam to twoje nagranie F.
I jak? Będzie okej?
To zwykła surówka, ale nada się.
Mhm. Najważniejsze, żeby Vi mógł w to wejść.
Spoko, skalibrujemy pod niego. Radziłam sobie już z gorszym szajsem, więc luz. Nie widziałaś pornosów, jakie dostajemy czasem z Jig Jig Street.
To... O co? Wpuścisz Vi do środka? Niech się tam rozejrzy.
Okej. Vi, pływałeś już wcześniej w surowym braindance'ie?
Mam za sobą godziny zwykłych braindance'ów, ale w surowym nie byłem nigdy.
Spoko, wszystko ci wyjaśnię. To prostsze niż myślisz. No dobra, ładuj tyłeczek na fotel i zaczynamy.
Jak zwykle mam bosaka.
Najpierw muszę stworzyć twój profil sensoryczny.
Czekaj, co to za profil?
Muszę dopasować model twoich reakcji emocjonalnych i percepcji do surowej wersji Braindance'u. Inaczej po podłączeniu w najlepszym wypadku poczujesz mdłości. Trochę jak w spieprzonym wirtualu.
Aha. A w najgorszym?
Mm, wysmażę ci synapsy. Ale spokojnie, nie dopuścimy do tego.
Okej, róbmy to. Tylko obiecaj, że nie będzie bolało.
Nie przesadzaj. Zaczynamy. Siedź nieruchomo i patrz w moją stronę. Podłączam cię do softu analizującego. Poczujesz lekkie mrowienie.
Mhm.
Okej. Teraz ustawimy ci optykę i resztę sensorium. Patrz prosto w te dwa ekraniki, jak na badaniu wzroku.
Dostajesz sporo zleceń tego typu?
Ta. Ale to zwykłe materiały od dziewczyn z klubu. Rutynowe kalibracje braindance'owych pornosów.
Podkręcasz orgazmy.
Raczej wycinam bzdury. Na przykład niepotrzebne emocje aktorów. To rutyniarze. Pieprzą się mechanicznie, myślą o pierdołach, kredytach, mężach, żarciu. Ale nawet na takich fuchach da się tak modelować emocje, żeby były niepowtarzalne i niezapomniane. Więc nie narzekam. Instaluję ograniczniki receptorów bólowych. No dobra. Gotowe. Teraz przetestujemy twój profil. Włączę ci na początek jakiś przykładowy braindance, żebyś się oswoił z edytorem. No dobra, co by ci tu...
A nie możesz puścić od razu do tego ode mnie? Oszczędzimy czas.
Wolę nie ryzykować, ale to potrwa tylko chwilę. Wybrałam mu coś odpowiedniego.
Co wybrałaś?
To nagranie z napadu na sklep w Heywood. Amatorska robota, już nie pamiętam, gdzie to dorwałam, ale dla naszych potrzeb będzie w sam raz. Zaczynamy?
Dobra, zaczynajmy.
Mhm. Najpierw włączę ci gotową wersję tego kawałka, zobaczysz, jak to wygląda, a potem wskoczymy w tryb edycji. Wchodzisz do Braindance'u za trzy, dwa, jeden.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie. Oni płacą za adrenalinowy high. Okej, wchodzisz!
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy! Gleba, powiedziałem! Kasa! Ty, dawaj, kurwa, kasę, bo cię zajebie jak pierdolonego psa!
W porządku, już, ja...
No ruchy, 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 kurwa, co? Chcesz zarobić kulkę?
Oddychaj głęboko. Skoczył ci kortyzol i adrenalina, ale soft włączył blokady hormonalne. Nic się nie stało, żyjesz.
Ten szok po postrzale. Ja to wszystko cały czas czuję, pamiętam. Jeśli tak boli moment śmierci, to... Mogłaś mnie ostrzec.
Prawdziwa śmierć boli bardziej.
Nie jestem pewien.
Nic ci nie będzie. Ustawiłam już wszystko. Jest idealnie. Możemy przejść do trybu edycji.
Jak na razie tutaj jest bardzo mało momentów, w których mogę się odezwać.
Teraz odłączam cię od sensoryki nagrywającego. Będziesz mógł swobodnie przyjrzeć się całej scenie. W trybie analizy masz pełną władzę nad kamerą. Przesuwasz, zbliżasz, oddalasz. To będzie twoja piaskownica. W trybie analizy możesz kontrolować prędkość nagrania. Możesz je nawet zapauzować w dowolnym momencie. Wznawiasz nagranie z poziomu konsoli edytora. Spróbuj.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
Fajnie, co? A to jeszcze nie wszystko. Możesz kontrolować prędkość nagrania. Przyspieszasz lub cofasz. Wypróbujmy to. Cofnij nagranie do samego początku.
Cofaj, cofaj, cofaj.
W porządku. A teraz przewiń nagranie kawałek do przodu.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy tym świrom ze studia.
Okej. Możesz też po prostu zresetować nagranie, cofając się do początku. Śmiało. Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Po to tu przyszedłeś. W trybie analizy możesz przeglądać i skanować detale otoczenia, zarejestrowane przez osobę nagrywającą Braindance. Skup się na tej spluwie, tej, którą ten fight łapa dostaje na początku od kumpla. I zeskanuj ją.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania.
Chyba musimy trochę przewinąć do przodu.
Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy braindance tym świrom ze studia. Jasne, jasne, jasne. I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie. Oni płacą za adrenalinowy high. Okej, wchodzisz!
Okej, tutaj.
No, to musimy go zeskanować. A samo się skanuje.
Bardzo dobrze.
Wystarczyło najechać.
Jedziemy dalej. A teraz uważaj. Gdy jesteś w trybie analizy, możesz wyławiać dźwięki i rozmowy z otoczenia, jeśli tylko nagrywający był w pobliżu. Sprzęt rejestruje wszystko, nawet obrazy i dźwięki, z których istnienia nie zdawałeś sobie sprawy. Źródła zarejestrowanych sygnałów stają się widoczne, gdy przełączysz się na warstwę dźwiękową w edytorze. Zrób to teraz.
No dobra, tylko jak? Shiftem.
Okej. W sklepie powinno być teraz widocznych kilka sygnatur dźwiękowych.
Aha.
Skup się na jednej z nich.
Będzie chyba wentylator.
Okej, wchodzisz!
Gówniarze pierdolone. Posprzątaj schowek, ja stanę na kasie. A niech go chuj strzeli.
I jak wrażenia?
To jest niesamowite. Zupełnie jakbym stał obok.
Tak właśnie działają implanty nagrywające. Zgarniają wszystkie elementy tła, a edytor je wyławia i podrasowuje. Pobaw się warstwą dźwiękową, a jak już ci się znudzi, to przejdziemy dalej.
Posprzątaj schowek, ja stanę na kasie. A niech go chuj strzeli.
Mamy promocję na dwa smaki. Curry i ser.
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy! Gleba powiedziałem!
To coś w rodzaju granicy rzeczywistości, zarejestrowanej przez nagrywającego. Edytor nie wypuści cię poza nią.
Kasa! Ty, dawaj kurwa kasę, bo cię zajebie jak pierdolonego psa!
W porządku, już, ja...
No ruchy, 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 kurwa, co? Chcesz zarobić kulkę?
Czasem w surowych nagraniach można analizować dodatkowe warstwy sensoryczne zarejestrowane przez wszczepy nagrywającego.
Na przykład?
F ma soczewki Kiroshi, które rejestrują spektrum podczerwone, a to oznacza, że w nagraniu od niej będziesz mógł sprawdzać sygnatury termalne.
Nieźle.
Skanowanie działa też na ludzi. Podejdź do tej rannej laski i spróbuj ją zeskanować.
No dobra, to tutaj się widzę, gdzieś zbugowałem, nie mogę się ruszyć. Dobra, udało mi się finalnie wyjść. Teraz tak. Skanujemy ją.
Dobra, jedziesz dalej. Przewiń do momentu, gdy złodziej zostaje zastrzelony.
Widzisz? Postrzelili go. A on nawet nie widział, skąd leci kula. Ale ty zobaczysz. No dobra, to moja ulubiona część tej zabawy. Widzisz, co tam mruga nad wejściem do sklepu? Kamerka przemysłowa. Musiała zarejestrować naszego strzelca. Zaraz się o tym przekonasz.
Gdzie ta kamera?
Obraz z kamery wyświetla się na ekranie za sprzedawcą.
A, tutaj.
Cofnij nagranie do momentu, kiedy ekran znajduje się w zasięgu wzroku chłopaka i przeskanuj go.
No, skanuj, skanuj. Chyba coś nie działa. Nie mogę przewinąć do przodu, ani w tył. Nie mogę to zresetować. Ekran, aha, ekran muszę... Tu jest ekran. A nie kamerę, dobra.
Dostał kulkę od własnego kumpla. Koleś pewnie planował to od początku. Musiał zgarnąć niezłą sumę na czarnym rynku za taki braindance. Za doświadczenie prawdziwej śmierci zwyrole płacą najwięcej. Jeśli masz już dość, to możesz wyjść w każdej chwili.
Dobra, wygląda na to, że udało nam się tutaj wszystko zrobić, więc sobie stąd wyjdziemy.
Robi wrażenie, co? W sumie szkoda, że większość tego, co tu obrabiamy, nadaje się tylko do fab folderów. To co? Gotowy, żeby zająć się waszym nagraniem?
Nie wiem. Może zróbmy przerwę. Cały czas czuję, jak tamten chłopak. Chyba mam dość.
Wi, nie mamy czasu. Skup się, proszę.
Okej, okej. Możemy zaczynać. Tylko muszę połączyć się z T-Bug.
Zaraz, zaraz, z kim?
Netrunnerka z mojej ekipy. Zna się na zabezpieczeniach. Podpowie mi, na co zwracać uwagę w trakcie edycji materiału. To chyba nie problem.
Szczerze? To spory problem. Nie umawiałyśmy się na coś takiego, F.
Evelyn, bez udziału T-Bug wiele tu nie zdziałam.
Judy, proszę.
On chce tu wpuścić Netrunnera, rozumiesz? Kurwa. Jaką mam gwarancję, że podłączy się tylko do tego materiału?
Ja ci to gwarantuję.
Jasne.
Pomóż mi tylko jeszcze ten jeden raz, a obiecuję, że wszystko się ułoży. Tak, jak planowałyśmy.
Okej, dzwoń do tej T-Bug i wjeżdżamy w ten braindance.
Dobra, przydzwonię w takim razie.
Cześć Vi, co tam?
Hej, słuchaj, mam tu materiał z Konpeki Plaza. To Braindance.
Konpeki? Kurwa. Tak właśnie myślałam.
Nie jesteś sam?
Nieważne, skup się. Potrzebuję twojej pomocy. Nie wiem, na co zwrócić uwagę, gdy już będę w środku.
Oprowadzę cię po tym braindance'ie. Podpinam się do twojego sprzętu. Musisz dać mi dostęp. Otwieram port jeden siedem siedem dziewięć. Jest pod bezpiecznym protokołem. Dobra, wchodzę. Powinieneś dostać wezwanie właśnie... teraz.
Zaakceptowałem. Jesteś gotowa?
Sekundka. Okej, jakość połączenia sprawdzona. Ustawiam nam tymczasowy lot. I... jestem. Wszystko gotowe.
Odpalaj, Judy.
Przyznam, że tak, tej T-Bug e, nie ufam do końca.
Vi, musimy się dowiedzieć, gdzie Yorinobu trzyma relik. Oglądaj uważnie.
Dobra, jak wygląda pozostała część tego filmiku sobie zobaczymy w odcinku następnym.
Evelyn.
Tymczasem będę się z wami żegnał.
Ona.
Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.
Poczułem jej przerażenie.
Cześć!
O, ale błyskawicznie się opanowała.